Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Ja mam na imię Alicja. Miło mi, że jesteście. Pamiętajcie o subskrypcji. Jak już kliknęliście, to zaczynamy. Dzisiaj będzie odcinek o tym, w co warto inwestować na zakupach, a w co nie, co wystarczy kupić w sieciówce w niskim budżecie. Zapraszam. W ramach wstępu zacznę od tego, że oczywiście ta selekcja jest bardzo osobista i ktoś może się z tym nie zgadzać, z tymi rzeczami, które ja tutaj wymieniam, więc piszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekawa, czy macie jakieś inne typy na to, w co warto zainwestować, na co warto wydać więcej pieniędzy. Będę wdzięczna, może też o czymś tutaj zapomniałam i czegoś się nauczę i dowiem. Pierwsza rzecz, w jaką warto inwestować, bo zaczniemy od tego, w co warto, to na pewno są torebki. Mężczyźni w to nie wierzą, ale torebki mogą być inwestycją. Ja oczywiście, no może nie tyle, że nie namawiam, namawiam i każdemu życzę, żeby miał te najdroższe torebki Hermesa, natomiast nie o takich też torebkach mówię. Nawet torebki od mniej drogich, nie chcę powiedzieć pospolitych, ale mniej drogich projektantów też są inwestycją, one Wam będą długo służyły, bo zawsze są zrobione z dobrej jakości materiałów. W ogóle zwróćcie też na to uwagę, tak? Czy kupujecie torebkę ze skóry? Warto już, żeby ta torebka była ze skóry. Taka torebka to jest zawsze inwestycja, bo ona wolno się będzie niszczyła, jest zrobiona z dobrej jakości tkanin. Jeżeli nawet Wam się znudzi za 2 czy 3 lata, będziecie prawdopodobnie mogły nadal w dobrej cenie tą torebkę sprzedać. To samo dotyczy wszelkich teczek i tego typu akcesoriów skórzanych. Po prostu one tak szybko się nie niszczą i ciągle jest na nie popyt. Kolejna rzecz to buty. Podobno to kobiety dzielą się na takie, które kochają buty, albo na takie, które kochają torebki. Nie wiem, czy jest podział na takie, co kochają to i to. <laughs> Bo ja lubię to i to. Więc na pewno buty to jest taka rzecz, którą warto dać więcej pieniędzy, bo one bardzo kreują Wasz wizerunek. Tak naprawdę dobra, mocna baza i super torebka i super buty robią Wam bardzo dobry wizerunek. Te buty też polecam, żeby były przede wszystkim solidne, takie klasyczne, w których możecie długo chodzić, żeby to były modele, które nie znudzą Wam się po jednym miesiącu. Wiadomo też, że buty w przeciwieństwie do torebek szybciej się niszczą, bo inaczej je użytkujemy, więc to już nie jest coś, co będziecie mogły łatwo sprzedać, ale właśnie może Wam długo służyć, więc zalecam tutaj, abyście zwróciły oczy na klasykę, ale z drugiej strony buty mogą być też Waszym wyznacznikiem stylu. Jeżeli lubicie coś bardziej ekstrawaganckiego, to wtedy też warto w to zainwestować, bo one mogą być właśnie tym jednym detalem, który będzie kreował Wasz styl, który będzie przyciągał oko i po prostu dzięki któremu będziecie mogły dać upust swojej osobowości.
Następna rzecz na mojej liście to jest to, do czego dochodzi się z wiekiem, ja zauważyłam, ale to jest biżuteria. Dobra, klasyczna, albo i nie klasyczna, może właśnie oryginalna biżuteria, zrobiona z naturalnych surowców, takich jak złoto czy srebro, w zależności to, co nosicie. Ja nie mówię tutaj o sztucznej biżuterii, którą można kupić w sieciowych sklepach. Ja mówię tutaj o takiej prawdziwej biżuterii z metali szlachetnych. To jest inwestycja, to jest coś, co kiedyś zostawicie swoim córkom, albo wnuczkom, albo chrześniaczkom, więc absolutnie to jest inwestycja, która no może nawet nie tyle, że się zwróci, ale pozostanie z Wami na lata. Dla tych z Was, które lubią, aby Wasze detale miały taki bardzo osobisty charakter, polecam w ogóle wykonanie biżuterii na zamówienie, bo też można to zrobić według Waszego projektu lub według projektu, który zrobi dla Was złotnik. Wtedy macie pewność, że będzie to unikat, że będzie to coś niepowtarzalnego właśnie, co przetrwa na pewno wiele dziesiątków lat. Następna, czyli już czwarta rzecz, w którą warto, warto zainwestować, to jest, a będzie zaskoczenie, bo to jest bielizna, <laughs> czyli coś, czego nie widać w ogóle. Nie widać, to jest tylko dla nas, ewentualnie dla naszego partnera, ale to jest coś, co w ogóle buduje naszą sylwetkę. Dzięki dobrej bieliźnie jesteśmy w stanie naprawdę wiele rzeczy poprawić w naszej sylwetce bez potrzeby ćwiczeń i przede wszystkim dobrze się czuć, bo te wszystkie takie detale, które są tylko dla nas, które nie są tak naprawdę widoczne dla innych, to jest też to, co stanowi o naszym dobrym samopoczuciu. W ładnej, funkcjonalnej też, bo to też jest bardzo ważne, żeby ta bielizna była też funkcjonalna, wygodna. W bieliźnie możecie naprawdę zwojować świat, czuć się świetnie, ubrania będą na Was dobrze wyglądały, będą dobrze leżały i warto w nią zainwestować, warto ją wymieniać, warto o nią dbać, odpowiednio ją prać. Jeżeli nie jesteście pewne Waszego rozmiaru, to absolutnie polecam Wam, żebyście skorzystały z pomocy brafiterek, bo teraz większość dobrych sklepów z bielizną oferuje taką pomoc i ona jest naprawdę niezbędna, bo jeżeli się ktoś tego nie nauczył za młodu od mamy, bo może mama też nie umiała, to nie będziecie umiały same sobie dbać o biustonosza, tylko właśnie potrzebna jest taka techniczna porada, jak to zrobić, żeby sprawdzić. Więc koniecznie bielizna numer 4. I kolejna rzecz, w którą warto zainwestować, to są wszystkie rzeczy wykonane z dobrych materiałów. Już mówiłyśmy o torebkach i o butach, które są ze skóry, mówiłyśmy o biżuterii, ale do tego są jeszcze jedwabie, kaszmiry, wełny, czyli wszystkie te rzeczy, które teraz bardzo wróciły po dobie zachłyśnięcia się poliestrem i akrylem.
Znowu doceniłyśmy to, co jest naturalne i w to warto też zainwestować, bo to bardzo dobrze wygląda i to widać od razu. Moherowy sweter widać, nic się z nim nie może równać. I taki sweter, jeden taki element garderoby wystarczy, abyście świetnie wyglądały. Nie trzeba mieć tego bardzo dużo, natomiast tutaj jest takie ale jedno, że to są takie rzeczy, o które trzeba naprawdę dbać. Jeżeli nie lubicie, nie macie czasu, żeby dbać o Wasze ubrania, to ten punkt Wam odradzam. Bo to faktycznie to jest taka inwestycja w takie rzeczy, w których się świetnie wygląda, które robią Wam tutaj robotę, jeżeli chodzi o całość wizerunku, natomiast potrzebują też takiej właśnie uwagi, że na przykład trzeba je prać w rękach, trzeba je inaczej prasować, inaczej suszyć na leżąco i tak, i trzeba im trochę tego czasu poświęcić. Jeżeli tego czasu nie macie, to nie wydawajcie na to pieniędzy, bo nie będzie Wam po prostu to służyło. Dobrze, no więc teraz po fali tego, w co warto zainwestować, teraz będzie kilka rzeczy, w które uważam, że nie warto, nawet nie tyle, że zainwestować, ale wydać na to horrendalnych kwot. Bo można kupić t-shirt za 70 zł i on będzie naprawdę z dobrej jakości bawełny, ale można kupić też za 1500 zł, tylko że on będzie miał super wielkie logo na przodzie. I t-shirt to jest właśnie numer jeden, który jest na mojej liście rzeczy, w które nie warto zainwestować jakichś bardzo, bardzo wygórowanych kwot. Natomiast t-shirt jest bazą Waszej szafy i on na pewno powinien być dobrej jakości. Nie powinien być poliestrowy, powinien być z bawełny, może nawet podwójnie merceryzowany, żeby jeszcze lepiej się nosił i nie niszczył tak w praniu. Tak, natomiast wszelkie właśnie logotypy, pamiętajcie też, że ostentacja jest wrogiem elegancji. I to jest motto, które ja zawsze powtarzam moim klientom. Dlatego te bardzo drogie rzeczy z wielkimi logami nie. No i wracając do logo i marki, to kolejna rzecz to będą rzeczy z poliestru. To może dziwnie brzmi, że jak można inwestować w rzeczy z poliestru, bo przeważnie te rzeczy z poliestru są właśnie tanie, w sieciówkach i bardzo takie łatwe do nabycia. Otóż no niekoniecznie, bo te duże marki, te takie marki powiedzmy z takiej średniej półki, ja bym je nazwała, ale na naszą kieszeń polską to są drogie marki jednak, one bardzo często mają rzeczy z poliestru. I te rzeczy właściwie niewiele się różnią od tego, co możecie kupić w Zarze. Więc jeżeli już bardzo chcecie mieć sukienkę, która jest ostatnim krzykiem mody i kosztuje, i jest właśnie zrobiona z poliestru, a kosztuje bardzo dużo, to zobaczcie, czy nie możecie przypadkiem tego krzyku mody też z poliestru kupić w tańszym sklepie, bo naprawdę po prostu nie warto wydawać na to wielkich kwot.
No i ostatnia rzecz, jakby w nawiązaniu też do tego wcześniejszego punktu, to są właśnie te rzeczy super modowe, te nowinki, które właśnie weszły i na które jest szał w tym sezonie i wszyscy chcą mieć. No nie warto w nie inwestować dużych pieniędzy. Po pierwsze dlatego, że jest bardzo duża szansa, że firmy będą te rzeczy powtarzały i będzie po prostu pół ulicy za chwilę chodziło w takim samym koszyczku jak wy, w takich samych najmodniejszych tenisówkach jak wy. Więc to też no, nie chcemy wyglądać, nie chcemy być zunifikowani wszyscy. Myślę, że wy też nie chcecie wyglądać, jakbyśmy wszystkie kupiły rzeczy w jednym sklepie. Dlatego to odradzam. A odradzam to też dlatego, że te rzeczy takie bardzo, bardzo modne mają też to do siebie, że część z nich bardzo szybko wychodzi z mody. Że to są takie jednosezonowe strzały i później ten strzał, no niestety będzie wisiał w Waszej szafie, a już nie będzie modny, nie będziecie go nosić. Dlatego jak najbardziej bawimy się modą, kupujemy nowe trendy, natomiast niekoniecznie za najwyższe pieniądze. To wszystko, co mam Wam do powiedzenia w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się ten temat podobał. Ciekawa jestem, czy się zgadzacie. Jeżeli nie, to jestem bardzo ciekawa Waszego zdania. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, aby być na bieżąco. I pozdrawiam Was serdecznie.